Cześć, witam Was, kochane jednorożki, w pierwszym odcinku Mój Star Planet i właśnie tak to wygląda. Tutaj macie mnie, jednorożka. Patrzcie, jaki słodki mam tutaj rożek i w ogóle. Czekajcie. O. Tutaj zmienimy sobie status, że już nagrywamy. Nagrywam. Ok. I teraz tutaj wam pokażę 24 level, 0 diaksów. No bo jak zwykle jednorożek musiał coś tutaj no zepsuć. I 227 pieniążków od Megi, która do mnie wcześniej pisała. Odpiszę jej. Hejka. Nie tak. Hejka. Pozdrawiam. Okej. Więc tak to pisałam. O, Tiger weszła. Nikola tutaj mamy. Nikola, zaraz ci odpiszę, tylko ciągle jakieś lagi tu wskakują. Poczekajcie. Okej, już chyba lagi minęły, tak mi się wydaje. No to pozdro. Nie, ciągle coś tu laguje, no. Internet mamy tylko 3 kreski, więc marnie. Zazwyczaj mam 4. Okej. Busz, mój przyjacielu. Normalnie tak cię tu zareklamuję. Tak cię tu zareklamuję. Masz tego grafa. <laughs> I już nic nie mów. Okej, to jeszcze chciałabym wam pokazać właśnie klub. Mój klub. Ogólnie jestem w takich klubach. <laughs> O, Busz, dał grafa. To się nagrywa. XD. <laughs> Jaka będzie jego reakcja. Dobra, więc tutaj mamy klub. Proszę, nie zacinaj. Okej, więc tak to wygląda. Tutaj macie mnie w trzech odsłonach.
I jeśli chodzi tutaj o klubik, to można bez problemu wstąpić, tu nie ma żadnych ograniczeń ani nic. Można spokojnie tutaj sobie udostępniać, tu można spokojnie się dzielić wszystkim. I tutaj mam też komentarz, patrzę, z 2012 roku, bo ten klub już założyłam wcześniej, tylko tutaj wszystko usunęłam i zrobiłam od początku, bo tak jakby jest odświeżenie tego klubu. O, jakiś mroźny ten XD. No nie, no źle napisałam. Trudno. Więc tak jakbyście chcieli, no nie do zdjęć, do klubów. Więc jakbyście chcieli dołączyć, to ten klubik się nazywa Jednorożce Madzialki. I tak oto macie bez problemu, jak już mówiłam, nie trzeba akceptacji ani nic. I może nawet was tu być nawet 5000, 10 tysięcy, chociaż wątpię, żeby ktokolwiek chciał się na to załapać. Hihihihihi. O, zombie! A nie, bo to jest ten. To jest przecież inna. Nie no. Tak nagle straciłam. <laughs> Dobrze, ludzie będą wiedzieli, jaki ja jestem hojny. Jezu, ci reklamę tu robię. Nie, nie z dużej literki. I ogólnie przepraszam, że nie stawiam tutaj znaków polskich, ale w jednej ręce trzymam mikrofon, więc jest tak inaczej. <laughs> Hie, hie, czuję się sławna. No co mi tu spamisz? Spamisz. No co mi tu... Okej, zajrzę potem tutaj. No i nie wiem, co wam jeszcze pokazać. Aha, i zapraszajcie do Znaj Series 3. Takie serduszko. Ona jest tutaj moim jednorożkiem i właśnie ona tutaj... O, już chyba kupiła. Już chyba ma te rzeczy. I dodawajcie po prostu Series 3 do Znaj, bo to jest mój jednorożek i z nią też sobie tam możecie popisać. I co tam dalej? Jaki masz kanał na YouTube? Będę oglądać. Okej, więc odpiszemy.
Blackberry. Ogólnie to ją lubię i również pozdrawiam. Na szybko ładuj się. To trzeba będzie przystopować. Okej, więc tutaj już odpisuję. Tutaj się znów ktoś ładuje. Ciągle normalnie się tutaj coś dzieje. Niektórzy gdzieś wchodzą, wychodzą, piszą. Już 3 osoby napisały. Znaczy 4, bo jeszcze ta Megi. Dobra, odpisaliśmy. Więc pozdrawiam Blackberry. Aha, i jeszcze tutaj poznam jednorożka, z którym też chcę nagrać ten filmik. A to chyba na jej, na mój kanał, nie wiem. Nie wiem, jak to będzie jeszcze, ale tutaj byłam. Poczekajcie, za chwilę wam ją znajdę. A więc pozdrawiam bardzo serdecznie, tak już wyjątkowo, tą oto osóbkę. Zapraszam na jej kanał. Jak znajdę, to dam link w opisie do kanału. Też bardzo fajna osóbka. Fajnie się z nią pisze i w ogóle. I być może jeszcze nagramy jakiś razem filmik, więc zobaczymy, co tu będzie. I teraz no znowu mam takie... Sama już nie wiem, co mam mówić. Ja to będę pauzować po prostu, żeby nie zanudzać. Okej, więc pokażę wam <laughs> moje zdjęcia. Znaczy nie moje tak do końca. I tutaj macie mój rysunek na przykład. Tak wiem, paskudny. No ale cóż, tutaj macie Melanie. No tutaj chyba ja napisałam. No. Macie Melanie. 8 lajków aż, nawet nie wiem. Tutaj takie inne dziadostwa. Tutaj macie oko. Moje oko. Więc jak chcecie, to możecie sobie zobaczyć. Ale chyba nic ciekawego. Obudowa z tym, z kotem z Sailor Moon. Mój plecaczek z Hatsune Miku. A tutaj pan Bush tutaj tak ładnie się nam sprezentował i poszedł do tego. No nie, znowu lagi. I pan Bush poszedł do Lidla. <laughs> Pewnie na zakupy. Albo nie wiem. Może jakieś coś nowego w tym Lidlu jest. Nie wiem, bo u mnie tam nie ma w miasteczku. Ale być może też w późniejszym czasie, gdy kanał się rozkręci, to może jeszcze będzie coś z tym. Będzie jakiś odcinek z kamerką. O ile też będę miała odwagę się pokazać. Proszę, tylko nie lagujcie mi w środku odcinka.
No szybciej. O, tutaj opisał. No co mi tu spamisz? No bo ty mi spamisz. Tutaj Blackberry pisze wpis. Coś w ogóle tak dziwny ten odcinek jest. Nie to co niektóre w ogóle. Chyba niedługo się już zakończy. Tanio, świeżo itp. Tanio, świeżo itp. Magdzie trzeba kupić, żeby miała z czego gutać. Aha, jeśli chodzi o Magdę, to nie chodzi o mnie, tutaj Madzial 4, tylko chodzi tutaj o jego żonę, nie wiem, dziewczynę. <laughs> Magdę Gessler. Robię schabowego tylko Kamilowi, besos kociaczki. <laughs> To jest zbyt dwuznaczne. Serio. Zbyt dwuznaczne. No to co, chyba będziemy już niedługo kończyć, bo serio nie ma to co robić. Najwyżej tutaj właśnie wam poopowiadam tutaj niektóre rzeczy, co już wam poopowiadałam, że tutaj nazywam się Madzial 4, jak znacie lub nie znacie, no to... Ale nie dodawać, nie dodawać, bo nie mam kompletnie miejsca znajomych. Patrzcie, ile mam znajomych, a który mam level. No bo oczywiście jak miałam VIPa, to musiałam zaszaleć i normalnie wszystkich dodawam. Nieważne czy level 0, level 1, level 2, level 6. Dodawałam dokładnie wszystkich. Patrzę, o fajne, dodaję. Patrzę, <laughs> o fajne, dodaję. No i tak dodawałam, dodawałam i teraz... No i teraz mam przepych normalnie ponad wszystko i chyba już na przyszły raz tak nie będę robić i w ogóle chciałabym to usunąć, ale ciągle muszę sprawdzać, bo większość w ogóle tych osób to nawet czasami się trafi, że one w ogóle w to już nie grają, na przykład zrezygnowały rok temu albo nawet niedawno, więc trzeba będzie tutaj pousuwać to po prostu. I jeśli chodzi o ten odcinek, to chyba by było wszystko. I żegnam się z wami. Pa, pa, buziaczki, jednorożce, wy moje. No i zobaczymy się w następnym filmiku. No i w ogóle wiecie, jak ja się tutaj uśmiałam na tym. Więc normalnie jakbyście byli na moim miejscu, też byście się uśmiali. No więc pa, pa!